Dzisiaj 1 kwietnia. Prima Aprylis to, według słownika języka polskiego, dzień, w którym ludzie zgodnie z tradycją oszukują się dla żartu. A Jezus z dzisiejszej Ewangelii mówi Jeżeli trwacie w nauce mojej, jesteście prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Po co ludzie kłamią? Dzisiaj dla żartu. Czasami, żeby coś zyskać, żeby uciec od odpowiedzialności, żeby obronić się, a czasami po prostu trwają w błędzie. Nie można pomóc człowiekowi, który trwa w błędzie albo oszukuje samego siebie. Rozwiązanie każdego problemu, pokonanie każdego zniewolenia zaczyna się od poznania prawdy. Jezus nie tylko pozostaje dzisiaj na apelu poznajcie prawdę, ale mówi, gdzie jest pełnia tej prawdy, w nim samym, w jego nauce. My, jako ludzie wierzący, głoszący Jezusa Chrystusa, nie musimy niczego koloryzować, nie musimy niczego naginać po to, żeby ktoś spotkał Chrystusa. Wystarczy głoszenie prawdy. Kto szuka prawdy, szuka samego Boga. To słowo na dziś, a o jutrze masz wiedzieć jedynie to, że opatrzność wstanie dla ciebie wcześniej niż słońce. I to nie jest Prima prilis.